Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam Państwa serdecznie w Kwadransie Samorządowym. Dziś naszym gościem jest pan Rafał Bukowski, inżynier miejski i naczelnik Wydziału Infrastruktury Urzędu Miasta Leszna. Dzień dobry, panie Rafale.
Dzień dobry panu, dzień dobry radiosłuchaczom.
A skoro, a skoro inżynier miejski, to oczywiście o inwestycjach i o tym, co się dzieje w tej twardej infrastrukturze miejskiej. No najpierw powiedzmy o tym, co się dzieje na bieżąco, bo to tak ta zima już się zaczyna i to zazwyczaj jest taki okres, kiedy budowlańcy schodzą z placu budowy.
No niekoniecznie, ale faktycznie mamy, mamy już, wchodzimy pomału w ten okres zimowy. Mam nadzieję, że ta pogoda jeszcze nam pozwoli jednak na podejmowanie pewnych działań i mam tu na myśli ulicę Racławicką, gdzie trwają prace związane z, z, w obrębie skrzyżowania z ulicą Sienkiewicza. Bardzo nam zależy na oddaniu do ruchu tego skrzyżowania jeszcze przed świętami. I, i myślę, że tak to się stanie. Wykonawca tam w miarę prężnie działa i też mam tu na myśli ulicę Szybowników, taki odcinek wewnętrzny od ronda Żwirki Wigury w kierunku ulicy Reja. Tam obecnie trwa budowa kanalizacji deszczowej i do świąt ona powinna być wybudowana i też ma wykonawca tak uporządkować teren, by mieszkańcy, wzdłuż których posesji ta budowa trwa, mogli przez okres świąteczny swobodnie w miarę dojeżdżać do posesji. Też mamy prace zaawansowane na <clears throat> budynku ulica Gajowa. Tam budujemy mieszkania komunalne. Ta inwestycja też przebiega zgodnie z harmonogramem, więc nie powinno tu być żadnych problemów.
No jeszcze nam akwawit został.
I oczywiście akwawit. No akwawit to jest inwestycja, która będzie trwała jeszcze przez co najmniej, znaczy będzie trwała jeszcze dwa lata. W tej chwili tam trwają prace rozbiórkowe. To, co wiemy, że, że będzie, nadaje się do rozebrania. Jesteśmy na ukończeniu prac koncepcyjnych. Myślę, że lada tydzień one ostatecznie zostaną już przyjęte i wtedy wykonawca ruszy z projektem budowlanym.
A czy wykonawca, czyli firma Adamiec, powiedziała, ile sobie liczy za dodatkowe roboty?
Jest to przed nami. Jeszcze, jeszcze, jeszcze ostatecznych kwot nie mamy uzgodnionych.
A takie ogólne?
Znaczy, panie redaktorze, ustawa pozwala na zwiększenie wartości zamówienia do piętnastu procent, natomiast około tej kwoty pewno to będzie.
Mhm. No i to, co przed nami... A, jeszcze jedna rzecz, bo jeszcze trochę przetargów było rozstrzyganych.
Tak, i,
Ulica Bema, mamy takiego słuchacza, który raz na dwa miesiące dzwoni od lat i pyta, co z chodnikiem na Bema. Miałem do niego ostatnio dobre wieści, że jest przetarg.
i przetarg jest na etapie rozstrzygania. Tam najkorzystniejszą ofertę złożyło przedsiębiorstwo Drugi Ulic. Ma siedzibę przy ulicy Bema, więc to nas nie dziwi.
Ale to jest na etapie rozstrzygania. Prace będą wykonywane w pierwszym kwartale przyszłego roku.
No, jak przedsiębiorstwo drugiej ulicy, to pewnie będzie musiało prestiżowo to potraktować, żeby tam klienci doszli do nich nowym, ładnym.
Nie mam wątpliwości, że tak będzie.
No i teraz przyszłoroczny budżet. Najważniejsze inwestycje tutaj, no to już jest budżet prezydenta Rusieckiego, taki pierwszy jego autorski budżet, no więc jego program jest realizowany, a więc to, co pamiętamy z programu, Święciechowska,
Tak, w tym zakresie już powoli przygotowujemy się do ogłoszenia przetargu. Jeszcze trwa procedura związana z uzyskaniem pozwolenia na budowę. Przed nami jest pozyskanie decyzji środowiskowej, następnie pozwolenia wodnoprawnego. To będzie zwieńczone tym pozwoleniem na budowę. Niemniej w miesiącu maju ogłosimy przetarg na realizację tej inwestycji.
a pierwsza łopata jeszcze w tym przyszłym roku, jak rozumiem.
Tak, planujemy w czwartym kwartale w przyszłym roku rozpocząć tą inwestycję. Pojawiło się to pewne zagrożenie, bo <clears throat> chcieliśmy zacząć od ronda Zatorze do ulicy Kilińskiego. Natomiast tutaj mamy pismo ze strony Polskich Linii Kolejowych, że oni nie przewidują modernizacji tego przejazdu w okresie zimowym, że, że nie będą robić, bo to będzie współdziałanie. Oni mają przebudować ten przejazd kolejowy, więc, ale przed nami jest spotkanie pana prezydenta z przedstawicielami P K P i no, do, musimy jakiś konsensus tutaj wybrać.
A macie jakiś plan B, robienie innego odcinka na przykład?
Tak, oczywiście, oczywiście jest to możliwe.
Mhm. To, który mógłby być robiony tak bez jakiegoś tam wielkiego mieszania w tej inwestycji?
Panie redaktorze, albo ten, ten, który miał być jako drugi, czyli od Kilińskiego w kierunku księdza kardynała Wyszyńskiego, albo zaczniemy po prostu od y, przebudowy skrzyżowania ulicy Święciechowskiej z ulicą Wolińską.
A, i tam to rondo ma być, przypominamy Państwu.
Tak.
No dobrze, to czekamy, co się uda uzgodnić z koleją. Jak wiemy, uzgodnienia z koleją do najłatwiejszych nie należą.
Ale nie narzekamy na współpracę. Tutaj P K P jest też otwarte na nasze potrzeby. Spotykamy się dość często tutaj w odnośnie też ulicy Henrykowskiej, gdzie, gdzie mamy ten przejazd jeden dla wszystkich uczestników, czyli i dla, dla kierowców pojazdów samochodowych, dla pieszych, dla rowerzystów. Tam wystąpiliśmy z taką propozycją, żeby wydzielić dla ruchu pieszo-rowerowego odrębny, odrębny pas i, i są tutaj pozytywnie nastawieni przedstawiciele P K P.
Niech pan powie, że jeszcze towarową oddają już teraz wreszcie po, po tylu latach, to już w ogóle się zdziwię.
Nie, ale miasto przejęło właśnie ten stary tor tą, to, towarowy po stronie północnej, co umożliwiło nam teraz rozpoczęcie procedury pozwolenia na budowę łącznika Rondo Antoniny do ulicy Gronowskiej.
Która też już w przyszłoroczny budżet jest wpisana chyba jako wykupy gruntów.
Tylko jako wykupy, tylko jako wykupy, tak jest.
Poza tym, co jeszcze takiego dużego nam się szykuje?
No, panie redaktorze, wspólnie z gminą Święciechowa będziemy realizowali dwie inwestycje. Jedna to pomoc finansowa, jaką miasto się zobowiązało udzielić gminie Święciechowa w wysokości pięćset tysięcy na budowę ścieżki rowerowej z Leszna do Lasocic. A druga to wspólna realizacja budowy yy, ulicy Skrzydlatej, to jest teren gminy Święciechowa i jej przedłużenie ulica Zachodnia w mieście Lesznie. Yy, tutaj my jesteśmy, będziemy pełnić rolę inwestora, ale to będzie zadanie współ, wspólnie realizowane. Yy, jesteśmy na, na etapie przygotowania dokumentacji do przetargu. Ten przetarg być może będzie ogłoszony na początku stycznia, bo w tej chwili podpisujemy porozumienie. Z takich ważniejszych inwestycji to też właśnie w dniu wczorajszym było złożenie ofert na budowę nawierzchni na ulicy Skrzetuskiego i Zagłoby w, Gro, w Gronowie. <clears throat> Było pięć ofert. E, najkorzystniejsza w wysokości trzech milionów ośmiu tysięcy złotych brutto, złożona przez tego samego wykonawcę, który robi ulicę Racławicką. E, dalej ulica Racławicka, oczywiście kontynuacja. E, jeżeli i następnie mamy złożone wnioski o dofinansowanie w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg na ulicę Henrykowską i na ulicę Kiepury. Wiemy, że prawdopodobnie dostaniemy na jedną z tych ulic. Czekamy na rozstrzygnięcie.
Jakoś w grudniu to zawsze było, nie? Tak przed świętami.
Tak, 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 także czekamy tu na rozstrzygnięcie i e, wtedy rozpoczęcie realizacji prawdopodobnie w drugim kwartale e, przyszłego, przyszłego roku.
Gdyby się nie udało na Henrykowską, bo to jest ta ważna ulica tam do szkoły, do przedszkola, to czy cokolwiek będzie tam robione, mimo tego, że, że nie ma dofinansowania?
Yy, raczej nie, bo chcemy złożyć ponownie wniosek w troszkę większym zakresie, yy, właśnie z uwzględnieniem tego odcinka przejazdu kolejowego, bo w tej dokumentacji, którą dzisiaj mamy, to ten przejazd kolejowy zostaje bez zmian, czyli tak jak jest teraz.
Mhm.
Natomiast chcielibyśmy, żeby ta ścieżka pieszo-rowerowa też była wydzielona na, po jednej stronie.
Po jednej stronie przejazdu trzeba by przejazd przebudować, jak rozumiem, tak?
Tak, tak, tak. Przygotowujemy też przetargi na, na budowę dróg o nawierzchni utwardzonej w Zaborowie. Tu mam tu na myśli ulicę Andersena Skorupki i ulica Urocza.
Urocza bardzo ona jest, tam jest podobno ulica z szesnastego wieku w ogóle, co na spotkaniu na Zaborowie słyszałem, że...
Być może, być może. Ale jeszcze wrócę też do, do gminy Święciechowa. Będziemy wspólnie opracowali projekt na budowę drogi łączącej ulicę Górowską z ulicą Krzemową i, i Kryłowa. To jest po południowej stronie Zaborowa taki łącznik, skrót dla przyjeżdżających do Leszna ze strony południowej, że można wcześniej dostać się już na tereny właśnie tych ulic, nowych ulic, bo tam się rozbudowuje Zaborowo i, i gmina Święciechowa.
Ale to w przyszłym roku dokumentacja tylko.
Projekt.
Mhm.
Projekt, no i zobaczymy, być może już też rozpoczę- jak, jakieś prace by się rozpoczęły.
Okej. I
I panie redaktorze, jeszcze muszę powiedzieć, <laughs> taka, taka ciekawostka dla państwa. Jest ogłoszony przetarg na rozbudowę Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego przy dawnym Koniorze. To jest inwestycja warta prawie dwadzieścia osiem milionów złotych. To jest łącznie z wyposażeniem. To jest zaprojektuj, wybuduj, wyposaż.
z dużym dofinansowaniem rządowym to jest inwestycja.
Z bardzo dużym, bo prawie dwadzieścia milionów złotych. Proszę sobie wyobrazić, ja takiego przypadku wcześniej też nie miałem nigdy styczności. Wpłynęło do nas dwieście pięćdziesiąt pytań, z czego około sto osiemdziesiąt już udzieliliśmy odpowiedzi. Formalnie odpowiedzi musimy udzielić, jak są zadane pytania w, do połowy okresu wyznaczonego na, na składanie ofert. One wciąż napływają, te pytania, jednak wyszliśmy z założenia, że będziemy udzielać odpowiedzi na każde pytanie. W większości przypadków tych pytań e, widać po zadających pytania, po, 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 tych, po treści tych pytań, że no, wykonawcy nie do końca zapoznają się z dokumentacją, z zapisami w przetargu, bo pytają o coś, co jest w tych dokumentach zapisane. No ale no, trzeba udzielić odpowiedzi na te pytania.
A to nie jest trochę taka gra na, gra na czas, żeby wydłużyć termin składania ofert?
Też tak może być. Na dzisiaj ten termin jest wyznaczony na dwudziestego grudnia, ale już, już wiemy, że, że go trzeba będzie wydłużyć. Zależy nam na bardzo dobrych ofertach tutaj. Spodziewamy się też być może kilku, być może kilkunastu ofert, więc tutaj czas, znaczy się, nie, nie należy się spieszyć. Nie?
I na koniec mój ulubiony temat, piaskareczki, solarki gotowe do akcji.
Tak, tutaj się nic nie zmieniło w stosunku do poprzednich lat. Jest wybrany wykonawca na okres trzyletni, jeszcze ma jeden sezon przed sobą. Jak się zmieniają warunki pogodowe, wtedy ustawiany jest dyżur. Płacimy za wykonaną pracę, a nie za, że tak powiem, takie, takie puste, puste przebiegi.
Puste przebiegi. Mhm. No, jaka zima będzie, to zobaczymy. Pan Rafał Bukowski, inżynier miejski w Lesznie, był naszym gościem.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.